Ja uważam, że bardzo dobrze przepracowany okres. Dziewczyny przyjechały na ten obóz bardzo zmotywowane. Widać, że zależy im bardzo na tym, żeby wystartować w Kielcach na zbliżających się Mistrzostwach Świata. I widać, że powołanie dwóch, trzech zawodniczek w jednej wadze przyniosło efekt, bo ta rywalizacja na nie działa. No mamy tutaj 25 dziewczyn. W każdej wadze mamy po dwie, trzy dziewczyny i dwie dziewczyny tutaj są na koszt klubów, ale pomagają w przygotowaniach dla tych jedynek, dwójek ewentualnie. Siłę, motorykę trenujemy od samego początku, kiedy Tomek objął kadrę. Taki założyliśmy sobie plan, że postawimy właśnie na trening siłowy, motoryczny i to dało efekt na Mistrzostwach Europy, które się odbyły w Budwie. Tam nasze zawodniczki były naprawdę bardzo dobrze przygotowane pod względem motorycznym, psychicznym i fizycznym, czego efekt był w walkach tych najważniejszych z reprezentantkami Rosji, gdzie Rosjanki po prostu nie wytrzymywały tej presji, którą dawały nasze zawodniczki i one naprawdę tak jakby bały się tej konfrontacji, bo ja uważam, że nasze zawodniczki były silniejsze od nich, no i później był efekt w postaci medali. Każdy trening coś wnosi do boksu tych dziewczyn. Staramy się łączyć wszystkie szkoły z całego świata, bo tu są elementy ze wschodniego bloku, czyli Ukraina, Rosja, gdzieś szybka praca nóg, gdzieś później boks ze Stanów Zjednoczonych, obniżenie pozycji, walka w półdystansie, walka z zabloku. Także one się wszystkiego uczą, dokładamy do tego elementy gdzieś nawet zapaśnicze, gdzie one mają pokazywać tym swoim rywalkom, że w każdym momencie walki, w każdej jakby sytuacji, w której się znajdują, one mają być od nich silniejsze i pokazywać im, kto po prostu w tym ringu rządzi. Z każdej sytuacji mają nasze zawodniczki wyjść obronną ręką po prostu i dlatego no, uczymy ich różnych rzeczy.
A propos zapasów właśnie, chciałem zapytać o Twoją walkę z trenerem Tomaszem. Kto wygrał? Bo Wy też stoczyliście walkę zapasów.
Tutaj jest to nasza słodka tajemnica, ale ja powiem, że powiedzmy, że był remis.
My tak naprawdę te dziewczyny jakby chcemy zespolić całe, by doszły do nas nowe dziewczyny z młodszej grupy wiekowej. Są to kadetki, są to medalistki Mistrzostw Europy z tamtego roku z Sofii, które myślę, że jakby też już zaczynają czuć klimat tej kadry, atmosferę, która tutaj jest u nas. I myślę, że to będą w przyszłości, w drugiej połowie roku mocne punkty tej kadry. Dziewczyny nam ufają i jesteśmy na takim etapie, że one po prostu przychodzą do nas z każdym problemem. My staramy się rozwiązywać je albo indywidualnie, albo po prostu gdzieś rozmawiamy wspólnie. Niektóre wolą rozmowy na osobności, a niektóre wolą po prostu porozmawiać w większym gronie. I każdy problem, czy który się tutaj gdzieś odbywa, czy nawet wyniesiony gdzieś z domu, staramy się wspólnie rozwiązywać, żeby po prostu one miały czystą głowę i zajęły się tylko treningiem, a nie przejmowały się jakimiś powiedzmy pobocznymi sprawami. Ja jestem człowiekiem, który naprawdę stawia przed sobą wysokie cele. Zależy mi, jak również Tomkowi, na osiągnięciu sukcesu na tych mistrzostwach. I ja nie czuję jakiegoś wielkiego stresu, bo widziałem, jakie zawodniczki walczyły w Budwie na Mistrzostwach Europy. Widzieliśmy Hinduski 2 lata temu w Gliwicach, Amerykanki 3 lata temu. Gdzieś podglądamy ich boks na internecie, gdzieś, gdzie można tam posprawdzać. I myślę, że nasze dziewczyny na pewno nie są wcale gorsze od tych wielkich mistrzyń, które gdzieś tam nazwiskami są afiszowane. One tu żadna nie wyjdzie do ringu przegrać i myślę, że te właśnie nastawienie bojowe, które jest tutaj wprowadzone do tej kadry, da to naprawdę efekt.